Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym czwartkowym odcinku. Jeśli kochacie historie, które pokazują prawdziwą moc pasji, to jesteście we właściwym miejscu. Ale zanim zaczniemy, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, kliknijcie subskrybuj. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka, a ja będę miał dodatkową motywację, aby tworzyć dla Was coraz lepsze materiały. No dobrze, zaczynamy. Część pierwsza. Pasja jako siła napędowa. Zanim zaczniemy dzisiejszą inspirującą podróż po inspirujących równie historiach, chciałbym, żebyśmy zastanowili się przez chwilkę nad jednym słowem, mianowicie nad słowem pasja. Jest to słowo, które często słyszysz, które jest wszędzie, w książkach, w filmach, w rozmowach z przyjaciółmi. Ale co ono tak naprawdę oznacza? Czym jest ta pasja? To nie jest tylko chwilowe zauroczenie czy jakiś krótkotrwały zachwyt. Pasja to jest coś, co tli się w naszym wnętrzu. Niezależnie od tego, czy akurat jesteśmy na szczycie, czy w dołku. To uczucie, które sprawia, że chcemy się budzić wcześnie rano, mimo zimna, mimo ciemności za oknem. To paląca potrzeba, aby zrobić to, co kochamy, niezależnie od przeciwności losu, czy też opinii społeczeństwa. Pasja to również ta iskra wokół, gdy opowiadamy o czymś, co naprawdę nas porywa. To uczucie, które sprawia, że czas płynie inaczej, a my zapominamy o całym świecie. To głębokie zaangażowanie, miłość i zafascynowanie czymś, co daje poczucie celu, powód, by wstawać każdego dnia z uśmiechem na twarzy. A jakie jest znaczenie pasji w naszym życiu? Dlaczego pasja jest tak ważna? Dlaczego tak wielu ludzi poszukuje je na swoim życiu, w swoim życiu? A chociażby dlatego, że pasja dodaje kolorów naszemu codziennemu życiu. Kiedy podążamy za pasją, za naszą pasją, każdy dzień można powiedzieć, że staje się przygodą. W moim przypadku z bieganiem. Ja nie wychodzę z domu, żeby wykonać kolejną nudną jednostkę treningową, dziesięć minut rozbiegania, czterdzieści minut biegania podprogowego, czy coś w tym stylu. Nie. W mojej głowie wyjście na bieganie, chociaż jest jakaś tam jednostka rozpisana, wyjście na bieganie to jest kolejna nowa, fantastyczna przygoda, w której po prostu się realizuję, którego, w której się cieszę. Więc powtarzając, kiedy podążamy za naszą pasją, każdy dzień staje się dla nas taką właśnie przygodą. A każda przeszkoda, którą na sto procent każdy na swojej drodze spotka, to tylko kolejne wyzwanie, które jesteśmy pewni, że pokonamy. Pasja daje nam również energię, siłę i determinację, by iść naprzód, nawet gdy wszystko dookoła wydaje się być przeciwko nam. Ale wiecie, co jest ważniejsze? Pasja pomaga nam przetrwać te trudniejsze chwile. Kiedy życie rzuca nam kłody pod nogi, to właśnie ta pasja daje nam siłę, by wstać i iść dalej, bo wiemy, że to, co robimy, ma właśnie znaczenie, że dzięki naszej pasji możemy zmienić nie tylko swoje życie, ale też życie innych. Pasja to też nasz kompas, który wskazuje nam drogę, gdy zgubimy się w gąszczu codziennych obowiązków i wyzwań. To ona pomaga nam znaleźć sens w tym, co robimy i przypomina nam, dla kogo i dlaczego to robimy. Podsumowując tą całą część, powiem, że pasja to nie tylko hobby czy zainteresowanie. Jest to siła napędowa, która pcha nas do przodu, która nas inspiruje i motywuje do działania. Jest to coś, co sprawia, że nasze życie staje się pełniejsze, bogatsze i bardziej kolorowe. Dlatego warto szukać swojej pasji, pielęgnować ją i pozwalać jej prowadzić nas przez życie. Bo kiedy podążamy za pasją, totalnie wszystko staje się możliwe. Do zobaczenia w części sportowej. Poobcujemy troszeczkę z moją pasją.
Dzień dobry. Witam serdecznie w czwartkowej części sportowej. Mam jakiś dzień dzisiaj, nic nie jedzie, nic nie jedzie. Słabszy. Zrobiłem dość dużo dzisiaj od samego rana, a od samego rana towarzyszy mi jakieś takie dziwne poczucie, jakbym nie wykonał swoich obowiązków, albo jakbym je zrobił źle, albo jakbym coś zepsuł, jakieś takie, nie wiem, poddenerwowanie dziwne, sztuczne, więc stwierdziłem, że odstawiam pracę i idę zrobić reset emocji, wyzerować emocje i mam nadzieję, że jak wrócę, to po prostu wszystko wróci do normy. Jest dzisiaj już przedostatni dzień przed zawodami niedzielnymi, jest piątek. O, jestem, jestem, jestem. Jest piątek, nagrywam część czwartkową. To bo tak jak na początku mówiłem tego tygodnia, że będzie mniej treningów, bo, bo zawody właśnie niedzielne. Dzisiaj krótki rozjazd sobie zrobię, godzina, godzina trzydzieści, zobaczcie jak mi wyjdzie. Jutro odpoczynek i w niedzielę te zawody na pięć i pół kilometra. Także zapraszam do oglądania części czwartkowej, części rowerowej. Miłego oglądania, kochani. Piękne klimaty, piękne palmy.
Głowa odpoczywa w takich miejscach. Jeszcze tutaj jest fajnie, bo jest to taka boczna dróżka, więc ruch jest bardzo, bardzo mały, że jedzie się bardzo przyjemnie i zapachy, które towarzyszą takiej, takiej jeździe, są bajeczne po prostu. No a widoki, zapachów nie przekażę, a widoki widzicie sami. Że jest to taka przyjemna przejażdżka krajoznawcza, to przyjechałem do takiej świątyni, którą bardzo często mijałem po drodze jadąc tędy, ale jakoś nigdy nie było okazji się zatrzymać. Zaraz wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Jest to taka typowa buddyjska świątynia, których mnóstwo możecie znaleźć w Tajlandii, w całej Tajlandii. Pasja to przede wszystkim przyjemność. Bez niepotrzebnej spinki, że muszę wykonać jakąś ważną, mega ważną jednostkę treningową. Okej, jeśli mamy jakiś cel, tak jak ja, ten duatlon, to jednostki treningowe trzeba wykonywać, trzeba systematycznie podejść do tematu, ale przede wszystkim nie można zapomnieć o tym, że nasza pasja ma nam dawać radość i przyjemność. Niech każdy wybierze dla siebie taką pasję, która go będzie przede wszystkim uszczęśliwiała. Specjalnie się zatrzymałem, zobaczcie. Tutaj ciężko być głodnym. Piękna kiść bananów. To jest akurat chyba dzikie, tak nie, nie jest dzikie, bo jest nawodnienie. E, tutaj z tyłu widać. A tutaj pięknie widać, widzę to po raz pierwszy w życiu, jak rośnie zielone mango. Bo chyba to jest mango, bo chyba się nie mylę. Jeszcze podejdę dalej, bo zobaczy, zobaczyłem tą, ten sad piękny, owocowy. A to jest co? Tutaj taki niższy. I aż postanowiłem się zatrzymać, bo wygląda to przecudownie. A to jest kolejny owoc, który jest podobny do jabłka, ale to nie jest jabłko, to jest troszeczkę inny owoc.
Yes. Yeah, yes. Yes.
Tak, pan tu mówi, że tak.
To five mess me yeah.
Восьмий.
O, i taka farma. Na samym początku tutaj głodnym nie można być, bo przy porze deszczowej, przy tej objętości opadów, przy tym cieple, przy tym słoneczku, to wszystko po prostu rośnie w oczach, to rośnie błyskawicznie. Dlatego te ryneczki, które czasami mi się udało pokazać, te ryneczki, które widzicie też w internecie, one są przeładowane kolorowymi, przesmacznymi owocami, bo te owoce dojrzewają nie jak y, czasami banany w Polsce, pamiętam, że były z dojrzewalni. Tutaj te owoce wszystkie dojrzewają na słoneczku, dlatego to jest wszystko smaczne, dojrzałe, soczyste i aż się to po prostu chce jeść. Okej, lecimy dalej, kochani. Powoli zbliżam się do końca, ja już jestem u siebie na dzielni. Założenie dzisiejszego dnia się udało. Powrót do harmonii udał się w stu procentach. Żegnam się z wami, ale nie w odcinku. Żegnam się z wami w części sportowej. Do zobaczenia za niedługo w części drugiej i w części trzeciej. Trzymajcie się, cześć!
A w części drugiej będą historie ludzi, którzy podążali za swoją pasją. W poprzedniej części mówiliśmy już o tym, czym jest pasja, jakie ma znaczenie też w naszym życiu. Ale to jedno, aby mówić o pasji w teorii, a zupełnie co innego widzieć, jak pasja zmieniła życie konkretnych ludzi. Właśnie teraz chciałbym wam opowiedzieć o trzech niesamowitych według mnie osobowościach, które zdecydowanie wiedziały, czym jest tak naprawdę prawdziwa pasja i jak ją wykorzystać. Jako pierwszą wymieniłem Joanne Rowling. Kiedyś była mało znaną brytyjską pisarką, która spędzała godziny w małej edynburskiej kawiarni nad swoim rękopisem. Dla wielu była po prostu kobietą z długopisem, ale dla niej było to coś więcej. Było to miejsce, w którym rodził się świat pełen magii, czarodziejów i, aż mam teraz ciarki, jak o tym mówię, i niesamowitych przygód. Oczywiście mówię o Harrym Potterze. Miała ona trudne chwile w życiu, borykając się z problemami i finansowymi, i osobistymi, ale nigdy nie przestała wierzyć w swoją historię. Dzisiaj jest jedną z najbardziej znanych i cenionych autorek na świecie, a jej książki sprzedały się w setkach milionów egzemplarzy. I to na całym świecie. Jej pasja do pisania i wiara w siebie przyniosły jej nie tylko sukces, ale też stała się inspiracją dla wielu innych. Drugą osobą, którą po prostu muszę wymienić, jest Steve Jobs. Jest to nazwisko, które kojarzy się przede wszystkim z Apple. Ale Steve to o wiele więcej niż tylko założyciel tej firmy, tej firmy. On był wizjonerem, który wierzył, że technologia może zmienić świat. Ale w jego przypadku nie była to technologia pozbawiona duszy. Jobs wierzył w innowacyjność, design i doskonałość w każdym detalu. Jego pasja do tworzenia nowych produktów, które były nie tylko funkcjonalne, ale też piękne, sprawiała, że Apple stało się jednym z najbardziej rozpo- rozpoznawalnych i innowacyjnych brandów na całym świecie. Właśnie jego determinacja i ciężka praca uczyniły go jednym z najbardziej wpływowych ludzi w branży technologicznej. I trójka, osoba, z którą się wychowywałem, która była dla mnie mega idolem i też nie mogło jej zabraknąć, to Michael Jordan. Słuchaj, nawet jeśli nie jesteś fanem koszykówki, na pewno słyszałeś o Michaelu Jordanie. Jest on uważany za jednego z największych koszykarzy totalnie wszechczasów. Trzeba też wiedzieć, że Jordan nie zawsze miał łatwo. W czasach swojej młodości nie dostał się do pierwszej drużyny szkolnej, ale to nie zniechęciło go do dalszej gry. Jego miłość i pasja do koszykówki, niesamowita determinacja i taka nieustępliwość sprawiły, że stał się legendą tego sportu. Swoją karierę zakończył z sześcioma tytułami mistrza N B A i jest uważany za jednego z najbardziej wpływowych sportowców wszechczasów. Spinając to, każda z tych osób miała coś wspólnego. Ogromną pasję i wiarę w siebie. A ich historie pokazują, że kiedy naprawdę wierzysz w to, co robisz, jesteś gotów ciężko pracować, możesz osiągnąć niesamowite rzeczy i tak naprawdę możesz wszystko. Niezależnie od tego, czym jest twoja pasja, pamiętaj, że to ona może stać się kompasem, który pokaże ci drogę do sukcesu. Nie zapominaj o tym. A ja zapraszam do części trzeciej. Trójeczka. Ostatnia część w tym odcinku. Co możemy nauczyć się z tych historii? Ano z pewnością każdy z nas słyszał już wiele inspirujących historii ludzi, którzy osiągnęli sukcesy, podążając właśnie za swoją pasją. Ale jakie są konkretne lekcje, które możemy wyciągnąć z tych opowieści? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Według mnie najważniejsza lekcja, którą ja wyciągam z wszystkich odpowieści o ludziach, którzy właśnie podążali za swoimi pasjami, jest nie poddawaj się nigdy. Kiedy autorka książek o Harrym Potterze siedziała w małej kawiarni w Edynburgu, pisząc o małym czarodzieju, mogła czuć się zniechęcona tak naprawdę. Wiele razy spotykała się z odmówieniami wydawców, ale nie poddała się nigdy. I właśnie jej wytrwałość przyniosła jej globalny sukces. Podobnie Michael Jordan, który nie został wybrany do drużyny szkolnej, no i jakby wtedy się poddał, to jego historia by się potoczyła całkowicie, całkowicie inaczej. Mógłby zrezygnować z marzeń o koszykówce, ale nie zrobił tego. Zrobił coś wręcz przeciwnego. Pracował jeszcze ciężej, by stać się najlepszym. Lekcja jest prosta. Niezależnie od przeciwności losu, twoja pasja i determinacja mogą prowadzić cię do niesamowitych rzeczy. Kolejna nauka to wierz w siebie. Steve Jobs był często krytykowany za swoje decyzje biznesowe i swoje wizje przyszłości, ale zawsze wierzył w siebie i w swoją misję. Jego wiara w siebie pomogła mu przejść przed, przez najtrudniejsze chwile i stworzyć jedno z najbardziej innowacyjnych przedsiębiorstw na calutkim świecie. Wyobraźcie sobie, że bez tej pewności siebie i przekonania o słuszności swojej drogi na stówę nie osiągnąłby tak wiele. Ale to samo tyczy się każdego z nas. Wierząc w siebie, dajemy sobie szansę na osiągnięcie naprawdę wielkich rzeczy. Trzecia, mega, mega, mega istotna lekcja to bądź autentyczny zawsze. Każda z tych osób miała coś, co wyróżniało ją spośród innych. Swoją unikalną pasję, sposób patrzenia na świat. Oni nie próbowali naśladować innych, by być bardziej akceptowalnymi czy bardziej popularnymi. Oni na sto procent byli sobą, w stu procentach byli sobą. I to właśnie ta autentyczność sprawiła, że stali się inspiracją dla milionów ludzi na całym świecie. Pamiętaj, że twoja unikalna pasja, twoja indywidualność czyni cię jedynym w swoim rodzaju i wyjątkowym człowiekiem. W świecie, w którym żyjemy, w świecie pełnym kopii, naprawdę warto, warto być oryginałem i nie patrzeć, czy to się komuś podoba, czy nie podoba. Wy się macie z tym czuć dobrze. A spinając całą tą część, powiem, że historie tych ludzi uczą nas, że podążanie za swoją pasją, nawet w obliczu przeciwności, może prowadzić do naprawdę niezwykłych osiągnięć. Sami zresztą widzicie, każdy z nas ma w sobie coś wyjątkowego, coś, co może zmienić świat, coś, co może poprawić świat na lepsze. Kluczem jest wiara w siebie, determinacja i odwaga, by być sobą. Jak powiedział Steve Jobs, mówiłem to już dzisiaj, twoja praca stanie się dużą częścią twojego życia, a jedynym sposobem, by naprawdę być zadowolonym, jest robić to, co uważasz za wspaniałą pracę. A z kolei jedynym sposobem na wykonywanie wspaniałej pracy jest kochanie tego, co robisz. Ja naprawdę wierzę, że każdy z nas może znaleźć swoją pasję i uczynić ją siłą napędową swojego życia. Dzięki, że wysłuchaliście mnie w części trzeciej. Dziękuję serdecznie, że byliście ze mną przez cały ten odcinek. Mam też nadzieję, że te historie dały wam dodatkową iskierkę do działania i podążania za własnymi pasjami. Pamiętajcie, że każdy z nas ma w sobie potencjał, by osiągnąć niewiarygodne rzeczy. Wystarczy tylko podążać, podążać za głosem serducha. A jeżeli spodobał wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i koniecznie podzielcie się z nim, nim z bliskimi. A jutro przygotujcie się na coś naprawdę wyjątkowego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na temat, ale to już niespodzianka. Do jutra, kochani.